A więc jak widzicie, dobrze, że akurat była przygotowana pizza, czyli z kukurydzą. Akurat dzięki temu wiemy, że w Biedronce jest jakaś promocja kukurydzy, więc zasuwamy po kukurydzę. Może jeszcze uda nam się coś dupnąć, czyli zakupić na nasze wędkowanie, czy do zjedzenia, tak tutaj do pizzy, do sałatek i do naszego hobby, czyli łowienia ryb na kukurydzę, nęcenia. A więc akcja kukurydza, czas zacząć.
Na pauzy nie może być, żeby
Nic. A więc skoczymy wszystkie Biedronki w pobliżu nasz, naszego miejsca zamieszkania najpierw, czyli dzisiaj z pięć, jutro kolejne pięć, siedem, zobaczymy, ile uda się odwiedzić w ciągu dwóch dni, czyli akcja kukurydza zaplanowana i zobaczymy, co z tej akcji wyjdzie. Biedronki zaznaczone na mapie i za... A więc, drodzy widzowie, siema, tu Pyza, tym razem pogoni za kukurydzą, <laughs> czyli kukurydza z Biedronki w promocyjnej cenie, czyli dwa dwadzieścia siedem. Jak widzieliście na mapie, zaznaczyłem sobie lokalizację Biedronek w mojej okolicy, czyli w Kielcach. I zaczniemy od najbliższych punktów, sklepów sieci Biedronka w poszukiwaniu naszej złocistej kukurydzy, która posłuży nam oczywiście do łowienia, do nęcenia naszych rybek. A więc zapraszam na krótki materiał. Czyli kolejna, kolejna Biedronka, zobaczymy.
Jedziemy. Tu jest tylko ta malutka, ale ta mała jest droga, nie w promocji chyba. Zobaczymy. pięć czterdzieści dziewięć za tą malutką. To się nie opłaca. A więc ładujemy wszystko jak leci, czyli całą zawartość. Dalej już nie ma, czyli z tej jednej wszystkie. Tak widzicie, plecak załadowany, czyli kukurydza z Biedronki w promocyjnej cenie. Kosztowała sześć czymś za dwie puszki, a teraz dwa dwadzieścia siedem, czyli złoty niecałe piętnaście za puszkę. No to powiedzmy za grosze. Wiecie, kukurydzę gotową można kupić po złotówce za kilogram, powiedzmy, ale trzeba gotować, później trzeba ją popakować i gdzieś trzymać, czyli w zamrażarkach, lodówkach, ale nie zawsze mamy miejsce, a taka kukurydza, czyli w puszkach, może stać nam w piwnicy na półkach trzy lata, termin ważności, to wiecie, dobrze zakonserwowana i odpowiednia do naszego wędkowania. Jedziemy na ryby, bierzemy powiedzmy cztery, sześć puszeczek, otwieramy, jedną zostawiamy do nakładania na hak, resztę nęcimy czy do spodobania i dlatego większy zakup tych oto kukurydzek. A więc tak mówię, odpoczywamy, ładujemy to i zaraz idziemy obskoczyć jeszcze dwie biedronki w Kielcach. Tak mówię, nie w wszystkich biedronkach są te kukurydze. Teraz akurat do jednej trafiliśmy, co było szesnaście zestawów, czyli trzydzieści dwie puchy. I tak mówię, taka kukurydza do wędkowania, czy metodą spławikową, gruntową, do nęcenia za nieduże pieniążki. Termin przydatności spory. Po prostu będziemy ją trzymali w piwnicy w chłodnym miejscu, w ciemnym, chłodnym miejscu. No i tak mówię, czekamy dalej, co się w innych biedronkach Nam przydarzy. Czy na półkach będzie ta kukurydza, czy już po niej. A więc dopóki mamy jeszcze okazję zwiedzić jakieś biedronki w naszej okolicy, czyli sklepy <laughs> Biedronka, poszukamy na półkach naszej kukurydzy. W jednej trzy, w drugiej yy, siedem zestawów, czyli czternaście puszek, w innych nie było. Już koło dziesięciu biedronek obskoczyłem. No i teraz w ostatniej, jak widzieliście teraz, szesnaście zestawów, czyli trzydzieści dwie kukurydze. Do obskoczenia mam jeszcze dwie dzisiaj. Zobaczymy, co i gdzie, co będzie. A na chwilę obecną pod drzewkiem odpoczywamy i czekam na żonę. Poszła zobaczyć, czy jeszcze w jednej coś zostało tych kukurydz. A więc idzie, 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 idzie. Ile masz? Nic nie masz? Jak to nic? Nic nie było? Dobra, to idziemy do następnej. Już mamy koszyk. W tej było dwadzieścia sześć kompletów, czyli pięćdziesiąt dwie puszki. Jak widzicie, wszystko, czyli pięćdziesiąt dwie puszki oto z tej Biedronki. Czyli, drodzy Państwo, jak widzicie, yy, obskoczyliśmy dzisiaj ile? Pięć? Pięć. I teraz pięć. Pięć, w tym, że z pięciu w dwóch tylko Biedronkach była, bo nie jest to w półce, gdzie piszą promocje i niestety cena pod nią widnieje sześć z czymś za dwie puszki, więc dlatego nikt nie kupuje, bo ludzie nie wiedzą, że jest w promocyjnej cenie, dlatego w niektórych jest, w niektórych nie ma. I tak mówiłem, Na tą chwilę, w tej chwili wyszliśmy, pięć biedronek obskoczyliśmy, w tym, że w dwóch było, w jednej było szesnaście kompletów w pierwszej, a w drugiej, jak widzieliście teraz na koniec, było kompletów dwadzieścia sześć. W sumie yy, było czterdzieści dwa komplety, czyli osiemdziesiąt, osiemdziesiąt cztery puszki, które przed chwilą niosłem. A więc widzicie, drodzy Państwo, nie o to chodzi, żeby pojechać do sklepu samochodem, autem, jeździć po Kielcach w korkach, spalać benzynę, bo to też kosztuje. Trzeba policzyć, czyli spacer, spacer i spacer i zawsze to trochę taniej wyjdzie. Nie sztuka, tak jak mówię, podjechać samochodem, spalić benzynę, bo później w koszty kukurydzy, co taniej kupimy, trzeba doliczyć też benzynę. Do południa trzy biedronki, po południu kilka biedronek, no i w sumie na trzynaście biedronek ponad sto puszek, muszę to policzyć, z tym, że tylko z trzynastu punktach, w trzynastu punktach, które odwiedziliśmy, tylko w sześciu było, czyli w siedmiu już nie było. Tak mówię, i taki zakup starczy nam już na jakiś czas. A więc sami zobaczcie dzisiejsze osiemdziesiąt cztery puszki. Czyli osiemdziesiąt cztery puszki, czterdzieści dwa komplety. Oto w tym wszystkim. A więc koleżka, wracając z pracy, przywiózł mi też, odwiedził Biedronkę. Robsio, jak? Witam cię, koleżko. <laughs> Wszystkie wziąłeś?
No.
Dobra. Czyli wszystkie, co były tam w Piekoszowie, tak? No widzisz, to jak znalazł będziesz miał. Ja też ponad osiemdziesiąt, około dziewięćdziesiąt puszek już kupiłem. Cały dzień łaziłem za tym. Dobra. Weź dla mnie dziewięć kompletów. Dobra, wezmę sobie. Pieniążki ci zapłacę i dzięki ci, koleżko. Jesteś wielki. A więc wszystkie moje kukurydze, czyli dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia do góry, dwadzieścia, czterdzieści, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt, sto, sto dwadzieścia, sto dwadzieścia dwa, cztery, sześć, osiem i to było dziesięć, bo jedna w pierwszym dniu, co żona kupiła do pizzy, została zobaczona, żeby było wiadomo co jak, jaka kukurydza poszła do pizzy i dlatego sto dwadzieścia dziewięć puszek oto tej kukurydzy, czyli z naszych kieleckich biedronek.
I jedna, którą mi kolega przywiózł, jeden zestaw, czyli dziewięć zestawów, czyli osiemnaście sztuk. I to jest całość, którą teraz trzeba ładnie poukładać i będziemy mieli jak znalazł do naszego wędkowania, czy też do sałatek, do zjedzenia. Trwałość, czyli duża, trzy lata prawie, to myślę, że te sto dwadzieścia dziewięć puszek wykorzystamy i jakiś zapas jest, czyli akcja kukurydza przebiegła fajnie i jakiś zapas tej kukurydzy mamy. A więc dziękuję wszystkim kolegom, koleżankom, że mnie oglądacie, że dalej jesteście ze mną. Dziękuję wszystkim za subskrypcję kanału, lajki, komentarze. No i następny film, myślę, że już nad wodą. Narka. I wiecie, jest pięknie, pięknie, jeszcze raz pięknie, po prostu wszyscy w pytę.